Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pani Beata Poźniak.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Pani Beata jest kobietą sukcesu, mieszkającą od 30 lat w Stanach Zjednoczonych, w Los Angeles. Jak minęło te 30 lat?
Jak jeden dzień. <laughs> Szybko, szybko. Życie jest bardzo intensywne i jednak bardzo szybko ten czas przeleciał.
Czy w Stanach Zjednoczonych również tak jak w Polsce, bo wiem, że ukończyła Pani szkołę filmową w Łodzi, czy również zajmowała się Pani aktorstwem?
Tak, od razu po szkole w Łodzi debiutowałam w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. Jest to moje rodzinne miasto. A debiutowałam tam dlatego, że akurat to był okres stanu wojennego, to był akurat stan wojenny, szkoły były zamknięte, ale teatr był otwarty, więc zaliczono mi dwa przedstawienia, dwie premiery, jako, no jak się zdawało na magistra sztuki, trzeba było bronić pracę i zagrać w dwóch sztukach, więc tak to się zaczęło. A potem już po szkole zadebiutowałam w Teatrze Współczesnym, w takiej sztuce Jak się kochają, u boku Wiesława Michnikowskiego, Zofii Kucównej, Czesława Wołejki, także było to moje marzenie, wielkie marzenie, które się spełniło. A jeszcze w szkole filmowej zagrałam w serialu telewizyjnym Życie Kamila Kuranta z Krzysztofem Pieczyńskim, gdzie zagrałam jego dziewczynę Teodozję. I tuż przed wyjazdem jeszcze zagrałam w teatrze telewizji Hamlet we wsi Głucha Dolna z Gajosem i ze Stasią Cylińską. Tam zagrałam Ofelię, Andzie. I akurat w tym okresie czasami się realizowało pewne filmy czy przedstawienia teatralne, telewizyjne, ale często one szły na półki, to były tak zwane półkowniki. Ale teraz je odnaleziono i całe szczęście, że możemy je teraz na nowo zobaczyć.
To jest pewnie duże przeżycie po tylu latach zobaczyć siebie znów na ekranie.
Miło wrócić do dzieciństwa.
30 lat w Los Angeles, wiele, wiele pewnie tam się działo, ale mamy teraz Boże Narodzenie. Wszyscy myślimy, jakie zrobić rodzinom prezenty. I tutaj chciałam nawiązać do audiobooka, który niedawno ukazał się w Stanach. Proszę nam o tym opowiedzieć.
Więc oprócz tego, że gram w filmach i w serialach telewizyjnych w Stanach, moim pierwszym filmem był film oscarowy, nazywał się JFK.
W reżyserii Oliver Stone. To właśnie grałam żonę Gary Oldmana. To były Sissy Spacek, Kevin Costner i potem zagrałam u George'a Lucasa w Kronice Młodego Indiana Jones, w serialach jak Szaleję za tobą, czy Baza Pensacola, Wojskowe Biuro Śledcze. I zagrałam pierwszą kobietę, która została prezydentem świata i dlatego Random House zaprosił mnie, żebym przeczytała audiobooka. I to była, na początku to była historia Katarzyny Wielkiej. Nigdy czegoś takiego nie zrobili, żeby zatrudnili aktorkę,
Która nie urodziła się w Stanach.
Zgadza się, zgadza się. Bo teraz właśnie prasa napisała, że Random House, który jest największym wydawnictwem literackim na świecie, zatrudniło po raz pierwszy nieanglojęzyczną aktorkę. I co się stało, to było ryzykowne z ich strony, ale teraz mój nowy audiobook The Czar of Love and Techno został właśnie, no, zostałam jakby wyróżniona przez Washington Post, bo jestem teraz wybrali 5 audiobooków, tych najlepszych i właśnie mój audiobook jest numer 1. Także się cieszę bardzo.
Gratulujemy Pani bardzo serdecznie, ponieważ jest to bardzo dobra wiadomość dla naszych telewidzów, że Polki, które mają odwagę wyjechać za granicę, poukładać sobie tam życie, mogą znakomite sukcesy odnosić za granicą. Czy gdyby Pani chciała młodym Polkom dać jakąś radę, czy warto szukać swojego szczęścia za granicą, czy można mieć nadzieję na karierę? Co Pani by im powiedziała na ten nowy rok?
Uważam, że trzeba być otwartym na wszystko. I w momencie, kiedy jest się otwartym, wszystko jest możliwe. Tak jak ten audiobook, Wielka Niespodzianka. Ja uważam, jak człowiek ma dobrą energię, ludzie to czują i trzeba z uśmiechem podejść do życia, do ludzi i w oczach mieć błysk i oni poczują, że chcesz ich dosłownie objąć, wyściskać i z taką energią, jak się przyjdzie, z takim entuzjazmem do pracy, to ludzie chcą z taką osobą współpracować. Uważam, że trzeba być zawsze pozytywnym i mieć ten błysk i miłość wokół.
To bardzo piękne przesłanie. Myślę, że bardzo warto się nad tym pochylić, szczególnie, że zbliża się nowy rok, mamy wiele noworocznych postanowień i karierę można zrobić wszędzie, i tu w Polsce, i za granicą, pod warunkiem, że ma się dużo otwartości i miłości w sercu. Dziękujemy Państwu pięknie, dziękujemy Pani.
Dziękuję za zaproszenie.
Życzymy dalszych wielu sukcesów w Los Angeles i dziękujemy, że Pani przyjęła nasze zaproszenie. Pozdrawiamy.